Mover, Mover, wstawaj!
Co jest? Co jest?
Bo ja ogólnie wyjeżdżam na wakacje i po prostu mnie nie będzie, tylko to chciałem ci powiedzieć.
Spoko, spoko.
To ja wyjeżdżam jak coś, to pa!
Dobra. E, papa.
Dobra widzowie, jeszcze wam nie powiedziałam, o co chodzi z tym, ale będziemy dzisiaj Moovera prankować w dzisiejszym odcinku. Mam możliwość dzisiaj zamieniania, zamieniania się w, w zwierzęta. Zobaczcie, mogę tutaj się zamienić na przykład w królika. Na początku w królika się zamienimy, żeby nas nie zauważył, ale go też będziemy prankować. Jak na przykład wyjdzie na jakiś spacer czy coś. On teraz dalej coś tam robi w swoim pokoju. To mu jak na razie nie przeszkadzajmy. I będziemy po prostu y, go prankować, na przykład jak y, i różne rzeczy. No ale dobra. Tutaj patrzymy, co on się ubiera czy coś. O, chyba, o, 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 żeby nas nie zauważył. Dobra, chyba nas nie zauważył, bo nic nie powiedział. On nas nie rozumie, bo, ma, bo on nie rozumie języka zwierząt. Chyba.
Odgrzam zupę sobie.
A podgrzewa sobie zupę. Teraz go podkopiemy. Nie, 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 szybko. Proszę. Dobra, jest, jest, jest.
Co jest? Co jest? Jak to się stało?
<laughs>
Dziwne. O, moja zupa już jest dobra. To zjem ją.
Dobra, dobra. <laughs> Ale prank, ale prank, ale prank.
Mm, bardzo dobra.
Możemy to... <laughs>
Co jest?
Uciekamy, uciekamy, bo zaraz się za bardzo wkurzy. To może trochę poczekajmy aż ten.
Dziwne. Dziwne, naprawdę.
Okej.
Poglądam sobie telewizję.
Gdzie on? O, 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 ogląda telewizję.
No, no co jest, no?
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Ja się chowam, bo to już jest naprawdę przeginka. Już naprawdę nic chyba nie będę robić. Uciekam tutaj na dach i będziemy yy, podsłuchiwać, co on gada. Tymi wejściami.
O, pojadę sobie.
Siem, o, siema, siema. Nie, nie, nie gadaj, że ja tu jestem.
Zakupy zrobię. Dobra.
O, on wyszedł na spacer, dobra. Joj, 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 joj.
No nie, pójdę na piechotę na, do sklepu. A nie, to było w którym kierunku.
Dobra, dobra, idzie do sklepu. <laughs> Nie, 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 nie. Prawie nas zauważył. Dobra, dobra. Jak on się zatrzyma, to się zamienimy w szkieleta i zanim będziemy chodzić i jak on się odwróci, to się mega wystraszy. Oj, już tak trochę się zatrzymał, ale nie, on musi się zatrzymać tak na trochę dłużej. Dobra, gonimy go, gonimy. O, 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 zatrzymał się, zatrzymał. To się szybko zamieniamy. Yy, gdzie tu jest? O, jest szkielet. I dobra, i dobra, już jesteśmy za nim i czekamy, aż on się odwróci, albo coś się stanie. O, deszcz zaczął padać jeszcze. I...
Nie.
<laughs> Gonimy go, gonimy, ale on się wystraszył. <laughs> <laughs> O, do, do tego, dobra, dobra. Yy, że nie, niby nie umiem otworzyć drzwi, żeby się nie popłakał. <laughs> Ale dobra, dobra, zamieńmy się w jakieś inne zwierzę.
Co to było? Ale biedna restauracja.
Czy w villagera. W villagera będziemy chcieli mu sprzedać. Będziemy może mu coś chcieli sprzedać?
O, villager, y, y, to ja może powiem. Y, można kurczaka, proszę? Jakiegoś? Super. E. E! E!
<laughs> Dobra, bijemy go, żeby, żeby uciekał.
Kurczaka, a nie wpierdziel. Nie!
<laughs> Nie zje dzisiaj obiadku, Moverek.
Co za obsługa?
<laughs> Wszystkie sklepy są pozamykane, bo dzisiaj jest niedziela.
Nie!
A, i gdzieś nam uciekł. Dobra, już go nie chcę straszyć.
Łanoci.
Zamieńmy się. Ale za jakieś menu mi się odpaliło. O, w pieska! Będziemy udawać jego psa, jak będzie wyprowadzić na spacer. Tego Hektora, który na nas na początku się patrzył, to się w go zamienimy.
A few moments later.
Ej. Dobra. Nie kurde, nie ten dom.
<laughs> Pomylił domy. O kurczę.
Okej.
O, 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 dobra, już jest. Lecimy za nim i jak będzie chciał na spacer, to szybko, szybko tutaj przed nim musimy.
Czekaj!
O, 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 gdzieś czeka, czeka, dobra, szybko.
Co? Czekaj, czyli tu był pies, a to kto był za mną? Nie wiem, idę do łóżka.
<laughs>
Pojem sobie chipsy i pooglądam telefon.
Kurde, nie chce z nami wyjść na spacer.
Albo dobra, nie chce mi się siedzieć w domu.
O, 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 dobra.
Piesek, chcesz iść? Dobra, chodź.
Jezu, dobra, dobra, dobra. I chyba nas...
Jesteś mokry. Dobra, chodź.
Idziemy?
Chodź, tutaj zobacz, jaki fajny dom. E! Co ty? No.
Nie.
Myślałem. Zobaczę sąsiada. Chodź ze mną. No.
Dobra, dobra. I coś mu tu zrobimy, jak usiądzie na przykład.
Proszę. Aha, tu pusto jest. No to nie.
Go podkopiemy znowu, żeby miał pro problem z wyjściem z tej dziury.
Chwileczkę, halo? No, to ty, ty co jest? Co jest?
Tak, zakopujemy go, zakopujemy.
Nie! Nie!
Tak, zakopujemy! Nie! Nie, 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 nie. Dobra, kurde, wyszedł.
To było dziwne. E!
Dobra, dobra.
Ziemniaka masz. No. Idź do domu, pies, ja jadę na zakupy.
Dobra, dobra, zamieniamy się w kogoś.
To auto nie działa.
Wither, boss, o Withera, Withera się zamieńmy. <laughs> Withera.
Nie! Ej! Co to ma być?
Jesteśmy Witherem. Co jest?
Nie, weź! A? Nie, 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 nie. Przepraszam bardzo, ale to, to nie dla mnie.
<laughs> Wither.
Co jest?
<laughs>
Jakim cudem? Co jest? O! Weź go atakuj, nie!
Atakujemy go. Dobra, spróbuję przejść pod tym mostem. Nie, kurde, jest za nisko dach.
Czekamy teraz na ruch.
Ale dobra, górą spróbujemy go dogonić.
Ha! Jestem bezpieczny.
O, jest, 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 doganiamy go.
Poszedł. Nie!
Ale on musi się bać. <laughs>
Pomocy! Wither mnie goni! Ktoś może? Pomoże! Proszę! To nie są żarty!
Jest. On się boi, on się boi.
O nie! A!
Dobra, zmieniamy się w kogoś innego szybko, żeby nie zauważył w zombiego, z zombiaka. O, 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 dobra.
Nie ma go? Poszedł sobie? Dobra, mogę wracać do domu.
Nie, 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 nie. Szybko, szybko, dobra. Jesteśmy tutaj schowani. Dobra, dobra.
Nie.
Albo go wrzucimy do tego, do tej rzeki, jak będzie jeszcze szedł gdzieś. To gdzieś go wrzucimy, jak będzie przechodzić przez coś. O, albo...
Nie, wracam tędy.
Dobra, dobra, le lecimy za nim. I tak, tak, tak. Jak tutaj on się zatrzyma na tym, na tym murku, to...
Ten most bardzo ładny jest.
Szybko.
Ha?
Jest, jest, jest!
Co to jest? Zombie mnie zepchnął. Co to ma być? Idę do bezpieczeństwa. O kurde, zombie! E, e!
<laughs> Dobra, teraz koniem będziemy.
Koń! Gdzie ja mam dom?
Kurde, kurde.
Tędy.
Dobra, dobra, gdzie on jest?
Muszę odpocząć.
Gdzie on jest? O, tutaj, tu, tu, dobra, dobra.
Nadal to auto nie działa? A, skończyło się paliwo.
Dobra, on chciał jakimś autem. Chyba zaraz mu powie... Dobra, jak on wejdzie teraz do domku, to mu powiem, że to tak naprawdę ja byłem.
Jak się tak po...
<laughs> Udajemy auto, dobra. Jesteśmy zombie horsem i udajemy auto.
Koniu, przesuń się!
<laughs> Nie, gdzie on jedzie?
O. Natankowane troszeczkę. O kurde! Dobra, potem to może zatankuję. Co jest?
<laughs> Podniósł auto.
O kurde, czemu ja mam to na głowie? Okej.
No nie, on nas nie widzi, jesteśmy tacy mali.
Okay. Co jest? Mały chłop. Dobra, dobrze, że nikt o tym nie wie, ale noszę ze sobą
Co on ma?
Moją ukochaną szablę. Chodź tutaj.
Nie, nie, to nie miało być tak, ja jestem jego... Jestem jego bratem, nie! Ja chciałabym się przyznać. Szybko, szybko, edit.
Chodź tutaj.
To tak naprawdę ja, to tak naprawdę ja, to tak naprawdę ja, ja cię prankowałem.
No co jest? Aha. Ale ty jesteś super przyjaciel.
Nie zabijaj mnie, proszę. <laughs>
Nie, ja muszę...
Sorry.
Chcesz chipsa?
O, dzięki.
Masz.
A więc y, dam, dam ci coś, y, no, że w przeprosiny.
Smutny jestem.
Ja się już z wami żegnam, no i nara!